Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest Bakery Simulator. No i oczywiście taska musiała tradycyjnie spaść. Ja powiem szczerze, ilekroć tutaj wchodzę i zaczynam nagrywać dla was jakiś odcinek, to zastanawiam się, czy tym razem spadnie, czy nie spadnie. Za każdym razem spada. Słuchajcie, co dzisiaj będziemy robić? No, zobaczymy, czy będzie można już jakby udostępnić, znaczy ulepszyć tę tę naszą piekarnię. Zobaczmy, ile to tam kosztowało. pięć tysięcy, no można. Słuchajcie, to kupmy sobie to, ale nie, zanim, zanim to nastąpi, chwila, to uzupełnijmy sobie składniki, nie? O, dobra, i teraz kup, dobra, do poziomu trzeciego i teraz, yy, he, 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 he. No właśnie. I teraz wybierzmy sobie jakieś przepisy. Czy chcesz zatwierdzić zamówienia i rozpocząć nowy dzień? Oczywiście. Tylko w tym momencie to będziemy prawdopodobnie jeszcze w starej kuchni, ale weźmy sobie może... Hmm. osiem babeczek... Nie, babeczek nie chcę. Eee, może p, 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 siedemdziesiąt dwa pączki. Nie, weźmiemy trzynaście kwadratowych bułek. O tak, tylko tyle, żeby zobaczyć, no właśnie. Bo ja bym chciał już w tej nowej kuchni być i, znaczy w nowej piekarni. No to zrobimy sobie takie lightowe tutaj zamówionko. Jedno. I potrzebujemy mąkę kukurydzianą sześćset pięćdziesiąt gram. Czekajcie, mąka kukurydziana będzie tutaj. sześćset pięćdziesiąt gram. Dobra, to mamy. Do tego trzysta dziewięćdziesiąt mililitrów wody. trzysta dziewięćdziesiąt mililitrów wody. Oliwa z oliwek pięćdziesiąt dwa mililitry. Do tego drożdży dwadzieścia sześć gram. dwadzieścia sześć gram. Tyle samo soli i cukru trzynaście gram. Dawaj. Ok, to wszystko mamy. Zobaczmy, czy jakiś tajny składnik tutaj yy, byśmy mieli. Ach, cholerka, to jest bułka. Kwadratowa bułka. Dobra, kwadratową bułkę robimy. To sobie zobaczymy w bułach. Kwadratowa bułka. Spróbuj dodać odrobinę kremowej niespodzianki i doprowadź swoich klientów do szaleństwa. Kremowa niespodzianka. Zobaczmy, co my tutaj możemy mieć takiego. Ser mascarpone, wydaje mi się, że to będzie dobre rozwiązanie. dwadzieścia sekund mieszamy.
Nastawmy sobie tutaj na dwadzieścia sekund. Pyk. I w tym czasie ja ustawię tutaj kwadratowe bułki. Słuchajcie, no jest tutaj osobnik na kanale, który non-stop zadaje pod wszystkimi filmami to samo pytanie, kiedy Bakery Simulator. Drogi widzu, w regulaminie w każdym, pod każdym filmem jest napisane, żeby nie pytać o takie rzeczy, jak jakiś film będzie, to będzie, bo ja no, odpowiadać wszystkim nie, nie mogę, bo nie mam na to czasu, żeby na to samo pytanie odpowiadać pierdylion razy, a najlepiej przeczytać sobie. Bakery Simulator było już ograne w sumie, więc to tak na dobrą sprawę to my już powtarzamy to wszystko, to co było, tak? Więc, więc no, no, nic chyba tu się za bardzo nie zmieniło, <laughs> tak mi się wydaje. Dobra, to tyle gwoli wyjaśnień, natomiast ciśniemy dalej, tutaj jeszcze trzy bułki trzeba zrobić, słuchajcie. I, i pyk. Dobra. Okej. No to teraz do piekarnika. Znaczy do piekarnika, do pieca. <laughs> Włożymy je tutaj. Ustawmy sobie dwieście stopni. Aha, dwieście stopni. A, dobra, to tak. I teraz jeszcze czas. dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund, dołożymy jedną tackę. No i gitara. Tak to będzie wyglądało. Zobaczmy, czy my możemy ulepszyć, powiedzmy sobie to. Aha, poziom dwudziesty jest wymagany. No dobra, no to nie ulepszymy, szkoda. Bo pączki fajnie się robi w momencie, kiedy one robią się same. To wtedy to jest kapitalna robota. Natomiast tak, żeby je przerzucać... Właściwie w tej chwili to my tylko je zdejmujemy i do, do kontenerka wpadają. Ale pamiętamy, co było poprzednio. No dobra. Nasze... O, o, synku, wjeżdżaj tam z powrotem. Co, co ty mi tutaj od Janie Pawlasz? Ja tylko chciałem tackę. Dobra. I stawiamy. I teraz oczywiście dostawa. Tak skromnie, tak jak powiedziałem, skromnie yy, zadzwonimy po dostawę tutaj. Dostarczamy tylko dla jednego naszego kontrahenta. Bardzo dobrze, bo odkryliśmy dobrą przyprawę, więc fajnie. Zarobiliśmy tysiąc pięćdziesiąt cztery dolary, czterysta trzydzieści trzy punkty doświadczenia otrzymaliśmy za to, więc elegancko. No i mamy poziom dwudziesty. No i w tym momencie mieszadło tylne będzie można e, ogarnąć w pączkach, co mnie bardzo cieszy. Powrót do piekarni.
No i to już jest ta piekarnia taka finiszowa. <laughs> Taka finiszowa. No w końcu, w końcu. Dobra, to po pierwsze, zobaczmy jak tutaj u, u, ulepsz maszynę. O, za czterysta, w końcu. Jest. I można ponczusie robić, moi drodzy. E, teraz tak, ja bym sobie tylko uzupełnił wszystkie składniki. A, uzupełnione. Kurde, no dobrze. Ale popatrzmy, czy tu wszystko już jest ogarnięte. Tutaj tak. Mm, tutaj wszystko jest. No to gitarka. Czy tutaj również? Tak. No i zobaczmy jeszcze tam. Czy tutaj również będzie? Ulepsz. Tutaj również. No dobra. No to ciśniemy, proszę państwa, ciśniemy. Yy, gdzie te kuźwa? O, przepisy. <laughs> Ach, tutaj jeszcze piec musi być. No, zapomniałem. No dobra, czy chcesz zatwierdzić? Tak, chcę zatwierdzić. Dobra, teraz tak, zabiegana babeczka, to nie, może pączki? Patrzcie, jak ja już ulepszyłem, to mi pączków, kurczę, nie dali jak na złość. Ale dobra, można wziąć staromodne bochenki, można byłoby wziąć lawowe bułki. Może te chlebki słoneczne, trzy wezmę, bo można też y, wszystko już wziąć, ale, y, ale ja sobie trzy wezmę, o tak, lajtowo. I zaczniemy od lawowych bułek, nie ma problemu. To teraz tak, osiemset gram y, mąki. To weźmy. A, nie, nie, o jest, dobra, już myślałem, że nie będzie. osiemset gram mąki pełnoziarnistej, elegancko. Do tego potrzebujemy wodę. Okej. A, i oliwy sześć. Dobra, to, to skoro już się oliwa kliknęła, to przy okazji. Mm, I woda czterysta osiemdziesiąt. Elegancko. I teraz możemy cisnąć dalej. I z tego dalej to potrzebujemy trzydzieści dwa gramy drożdży. Yy, o. Jakoś tak mi się źle to zrobiło. Dobra, teraz jest dobrze. Yy, tyle samo potrzebujemy soli i szesnaście gram cukru. Dobra. A, i jeszcze nasiona dyni, czterdzieści osiem gram. Dobrze, że zauważyłem. Yy, czterdzieści osiem gram. Dobra. Teraz tajny składnik. Zobaczmy.
A kurde, lawowa to była, tak? Lawowa bułka. To lawowa bułka jest tutaj i chili. Tu mamy przyprawę odkrytą, więc dodajmy. Przyprawy mamy tu. Chili, chili jest. Proszę bardzo. I to musimy mieszać przez dwadzieścia sekund. Więc ustawmy sobie dwadzieścia sekund. Od razu piec możemy ustawić na dwieście stopni. I czas pieczenia dwadzieścia pięć sekund. Żeby to tak w realu można było, co? Bułek jest szesnaście. No to się na dwie tacki zmieści. Bo na jedną wchodzi osiemnaście, znaczy <laughs> osiemnaście, dziewięć bułek wchodzi na jedną, więc to spokojnie damy radę. Yy, tylko teraz tak, gdzie są? A, tam są, dobra. Potrzebujemy kwadrat. O. I machnią ładnie. Tego tutaj nigdzie nie mogę postawić, szkoda. Tutaj mamy dziesięć bułeczek. Zaraz jeszcze sześć dorobimy. I pyk. Rzuca garami po kuchni, kuźwa, co, co tu się dzieje? Dobra, i to byśmy mieli ogarnięte. No to do pieca. Śmiało. Pyk. I tutaj pyk. To możemy zamykać. To lawowe bułki to robimy dla five Minute Bakery. Więc sobie kontenerek od razu tutaj podstawię. A my możemy cisnąć staromodne bochenki. O, to się przyda. I potrzebujemy mąkę ziarnistą w ilości pięćset siedemdziesiąt, pięć tysięcy siedemset czterdzieści gram. Mąka pełnoziarnista. Jest. Dobra, elegancko. Do tego wodę potrzebujemy. Fajnie, że to już się samo wybiera. Do tego zakwas dwieście. Wszystko się zgadza. Teraz możemy zająć się sypkimi rzeczami, czyli składnikami, czyli sól nam będzie potrzebna sto... Oj, tak to nie. sto sześćdziesiąt osiem gram. No i tajny składnik, staromodny bochenek, zobaczmy.
Staromodny bochenek. Czekajcie, czekajcie. Jest. Niektórzy twierdzą, że z oryginalnej receptury usunięto aromatyczny, pikantny proszek, ale nie wiemy, czy to prawda. No właśnie, pikantny proszek. Co by to mogło być? Pikantny proszek. Co my tutaj mamy? Z pikantnych rzeczy, no mamy chili. E, no imbir może być też taki pikantny, ale czy chili? Hmm. A co to jest tutaj? Czosnek w proszku. A to wiecie co? To ja tego czosnku spróbuję dodać. I to musimy przez dziesięć sekund mieszać, słuchajcie. Więc my tutaj sobie dziesięć sekund ładnie ustawimy. Natomiast w tym czasie ja z pieca wyciągnę nasze poły, bo to już jest gotowe. Elegancko. I to można już ustawić tutaj na miejscu do dostaw. Teraz tak, potrzebujemy, bo tych bochenków mamy zrobić czternaście. No to sporo. To ustawmy sobie. Kurczę, szkoda, że z shiftem nie można tego robić. Ustawmy sobie to wszystko, będą nam tace jeszcze potrzebne. I to dużo, bo po trzy, wiecie, ja tutaj to przestawię. Po trzy y, takie foremki mieszczą się na jednej tacy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Okej. A, tak będzie lepiej. Dobra. Pyk, pyk, pyk. To mamy sześć. Teraz ustawmy dalej. Dobra. I wypełniamy. Dobrze, to już mamy dwanaście. To będzie trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. Tak? szesnaście? Nie, czternaście mamy zrobić. To o dwie za dużo dałem. O, trudno. Dobra. Okej, i idziemy do pieca. To już sobie wstawimy. Ustawimy timer pięćdziesiąt pięć sekund. No to sporo muszą tutaj w tym piecu spędzić. Ale my zajmiemy się wtedy kolejnym przepisem. No, wkładaj się. Coś się tam zacięło, nie chciała wejść. Dobra. O kurczę, czyżbym wszystkiego nie włożył? Czy na dwa razy? A nie, a może na sam dół? Zaraz sprawdzimy.
Żeby nie było lipy. Damy radę. No dobra. pięćdziesiąt pięć sekund, dwieście stopni, wszystko się zgadza. I to jest dla Ginger House. To przygotowujemy dla Ginger House. Tutaj postawię sobie kontenerek, a my ciśniemy dalej. Chleb słoneczny, proszę Państwa. To kolejna propozycja na dziś. I tutaj mamy mąkę kukurydzianą, tym razem cztery kilo. Proszę bardzo. Mąka kukurydziana. Do tego potrzebujemy e, litr sześćset wody. Dodatkowo będziemy potrzebowali mleko osiemset mililitrów. No i dalej produkty sypkie. Czyli tak, sól pięćdziesiąt sześć gram. To mamy. Yy, następnie cukier gram czterdzieści, czterdzieści osiem gram drożdży. Pestki słonecznika. Pestki słonecznika sto sześćdziesiąt gram. Ok. No i sprawdźmy tajny składnik. O kurczę, co, co ja zrobiłem? Coś zrobiłem. Wywaliłem coś. F tylko nacisnąłem, niechcący. Yy, ile ja mam tej soli? pięćdziesiąt sześć. No to pięćdziesiąt sześć, weź, synu. O, jasny gwincior. Ja się załatwiłem, czekajcie, bo niepotrzebnie klikałem, pa-, palec mi się omsnął. Dobra, zaczniemy jeszcze raz. Ach, no tak to bywa czasami, niechcący człowiek coś zrobi. No dobra. A jeszcze raz, mąka pełnoziarnista, proszę, wal. <laughs> Wypadki chodzą po ludziach. To jeszcze płyny. Czyli tak, jeżeli chodzi o... A nie, bo... No jasne, kuźwa, ja tylko przestawiłem to. No powiem wam szczerze, jakiś jestem zakręcony dzisiaj jak słoik na zimę. No dobra, wybaczcie, wybaczcie. Jeszcze raz. Trochę mnie to będzie kosztowało, ale za gapowe się płaci, jak to mówią, <laughs> tak? Yy, dobra, to ciśniemy mleko osiemset mililitrów. Do tego woda. Ciśniemy. I mam nadzieję, już nic nie będę klikał. Nie no, tak klika-, naklikałem się dzisiaj trochę tej F-ki. No dobrze, trudno. pięćdziesiąt sześć gram soli, do tego cukru czterdzieści gram, do tego drożdże czterdzieści osiem. No na całe szczęście to szybko idzie, więc Więc nic tutaj zdrożnego się nie dzieje. No i dodatkowo sto sześćdziesiąt gram pestek słonecznika, tak? A ile jest? sto sześćdziesiąt pięć, trochę za dużo. O, bez klik tam był. Albo dwuklik, jak to woli. I to jest, czekajcie, czekajcie, to jest chleb słoneczny, tak? Chleb słoneczny. I ten chleb słoneczny, no właśnie, do swojego słonecznego, pysznego chleba możesz także dodać pomarańczowe promienie. No i zobaczmy, czy mamy skórkę pomarańczową tutaj. Jest, skórka pomarańczy. Elegancko. No mam nadzieję, że to akurat będzie e, dobre. I teraz my potrzebujemy, czekajcie, bo tę dzielarkę do ciasta musimy sobie przestawić tutaj. I od razu ją włączymy. Natomiast tę machinę trochę podsuniemy, o. I potrzebujemy taki bochenek i też ją włączymy, a ten kontenerek ustawimy tu. Coś pieprzło. <laughs> Dobra, ciśniemy. A co ty tutaj? A, bo mieszać jeszcze. Yy, wymieszać. trzydzieści sekund, dobra. trzydzieści sekund, włącz. A my w tym czasie możemy sobie tutaj te chlebki ogarnąć. Znowu rzuca różnymi rzeczami po kuchni. Ale to później się ogarnie. Dobra. Tu już mamy wszystko. Zobaczmy, jak tam wymieszany. No prawie. I gotowy. Dobrze. No to ciśniemy teraz tu. Pyk. Elegancko się robią. Elegancko się robią, proszę bardzo. Jak miło popatrzeć. I to już by było tyle, tak? osiem chlebów. No i dobra. Czy ja to mogę w tym momencie bezpośrednio na tacę wrzucać? Tak jest. Super. O. No tak, ale z tamtymi już coś się stało, tak? No to je ręcznie położymy. I jest osiem. Dobrze, i te osiem chlebów, proszę Państwa, musimy piec w dwustu dwudziestu stopniach przez czterdzieści sekund. Tak też zrobimy. dwieście dwadzieścia stopni i czterdzieści sekund. Proszę bardzo. Kontenerek sobie podstawię, to jest dla Grandmas.
Dobra. A co z tym, z tym piecem? Tu no przecież kurczę były tam w poprzedniej wersji, znaczy w poprzednim e, graniu, sezonie, jak to nazwać, wszystko jedno. No to był taki piec, tylko nie pamiętam, kiedy on się... E, kiedy on był do dyspozycji. No chyba że coś się zmieniło w samej grze, że teraz jeszcze lepsza kuchnia będzie. Może tak. Zobaczymy. Tak czy inaczej, nasze słoneczne chleby już się wypiekły. Bardzo proszę, jakie piękne. Dobra. osiem sztuk, tak jak klient chciał. I dostawa. Oczywiście wszystko dostarczamy. Napiwek damy. I potwierdź. I zobaczmy. Dobra przyprawa, proszę bardzo, rewelacja, czyli five Minute Bakery zadowolone. dziewięćset trzydzieści trzy dolce dostaliśmy od nich. Tutaj w Grandma's odkryliśmy dobrą przyprawę, dostaliśmy tysiąc dwieście sześćdziesiąt dziewięć. I jeżeli chodzi o Ginger House, no to tak na dobrą sprawę nie wiemy. Ale podsumowując, otrzymaliśmy trzy tysiące szesnaście dolarów plus tysiąc trzysta dwadzieścia dwa punkty doświadczenia, więc elegancko. O, i będziemy mieli nowe ponczusie i mąka kokosowa. No dobra, proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie lajki, subki. Oczywiście jak zawsze sekcja komentarzy należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.